Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku. E, drugi odcinek e, nowej serii od zera do milionera. I ogólnie był taki komentarz jeden, mm, żebym usunął pety. Wyświetla wam się na ekranie. I usunąłem te pety. Jak chcecie poradnik, jak usunąć te pety, no to piszcie. E, ale e, zostawcie subika oraz lajka, a ja przechodzę do... Że wy oglądacie, a ja do grania. Już jestem prawie przy końcówce. Kupmy sobie książki trzy. Jeszcze jedną kupmy sobie. I idziemy od razu farmić, żeby nie przedłużać odcinka. Kupię sobie na diamenty. Mm, tu skończyliśmy chyba ostatni odcineczek. Musimy trzydzieści pięć tych zdobyć aż. Lecimy, lecimy. No, pamiętajmy, że mamy teraz pety tylko dwieście? trzysta? Nie wiem. dwieście dwadzieścia dwa mamy pety tylko. Więc bijemy bardzo malutko. W porównaniu to, co przedtem biliśmy. Ale już trochę wolniej, ale nie oszukujemy. Tylko lecimy tak jak ten, bo w sumie tak jakby pomyśleć, no to na przykład jak wystartujecie sobie w tej grze, no to raczej wam ktoś nie da takich petów, tak? No u mnie akurat był przypadek niezły, że ktoś dał, no nie? Bo też to nie jest moje główne konto. Na głównym jeszcze mógłby ktoś znać mój nick i, i po prostu mi dać, ale nie na takim koncie, no nie? Więc to na stówę nie była wicka. Yy, dobra, ile mamy? piętnaście dopiero. Blokujmy sobie to, może to nam coś da. O, questa mamy odblokowanego. Nie, jeszcze dwie do deski, widzicie? I zaraz deska. Dobra, musimy iść na początek otworzyć y, dziesięć y, jajek. I ostatnie jajko do otworzenia. No i bat zwykły. Y, I mamy do sklejmowania deskę. Odblokowaliśmy to. Tu mamy sporo. Hoverboard mamy. I już będzie szybciej to przemieszczanie się w końcu. Bo teraz no to w chwileczkę się przemieszczamy. Nie musimy tak się męczyć z tym.
Naszymi teraz najlepszymi petami jest trzysta dwadzieścia jeden, więc już dużo, dużo więcej. Ale wydaliśmy też dużo waluty. Ale mamy też deskę. cztery tysiące gemów oczywiście. A, no i tak dodam tylko, że kto obejrzał ten odcinek, no to losowanie nie będzie w tym odcinku, niestety, ale w kolejnym już na sto procent będzie. Może i na sto tysięcy nawet będzie losowanie, bo w tym losowaniu na pięćdziesiąt tysięcy w poprzednim wygrał chyba jakiś Adix, coś tam, nie pamiętam niku. Mm. Powinien wam się wyświetlić teraz na ekranie, jak nie zapomnę go wstawić. Dobrze, dobrze. Musimy przejść te światy do końca. Mamy dziesięć, a potrzebujemy trzydzieści pięć aż. I mamy jeszcze questa, żeby przejść y, ogólnie ten tor. Więc y, tak uważam, żeby nie spaść. Nie chce mi się tu wracać. Na razie cały czas mamy na wprost. Dobra, mamy prawie. Nie gadajcie, że za pierwszym razem. Jak widzieliście, nie było cięcia żadnego. To może i być na prosto cały czas. Ale raczej nie. Jeszcze trzy. A już na ostatnim się padłem. I teraz w którą stronę? Dobra, w tą. Nie! Co jest? Nie wiem, jeszcze raz. Dobra, i teraz jeszcze w bok. I do przodu. I mamy... Mamy już odblokowane. Oj, nawet spotkałem łapkę tą Shiny Relika. I jeszcze widziałem, że dropnęło nam gift baga, więc sobie otworzymy. Nie jakieś najlepsze rzeczy. Zawsze coś przecież, no nie? Rozwalamy, rozwalamy. I ostatni milion do zdobycia i mamy do kupienia. Już mamy kupione. I jesteśmy już tutaj na Upgrade Potion. Możemy sobie zrobić lepszą potkę. O, patrzcie. O, i mamy teraz lepszą potkę. To jest trójka, a tu mamy dwójkę już.
Tu mamy Basica, końc dwójkę założę. To jest najlepszy mój enchant na razie. To sobie cyknę jedno. I lecimy, bo muszę osiemdziesiąt. O, kolejny relik. Mamy trzy na sześćdziesiąt pięć reliki. I w ogóle fajne tu. Nawet nie wiedziałem, że takie coś jest. Na tym odcinku chyba przejdziemy tylko jedną mapę, bo, bo nie chcę długiego odcinka też robić trzydziestominutowego, no nie, przecież. Yy, kupimy, kupimy. Yy, odblokujmy sobie to jedno. A mamy dwanaście z osiemdziesięciu. trzynaście z osiemdziesięciu. Ale to i tak jest bardzo mało. Bardzo. Bardzo, bardzo. A, i jak chcecie wysyłać mi pety, nie na to konto, tylko na moje główne, no to wyświetla wam się nick na ekranie. A, i kto w ogóle obejrzał do tego momentu, to niech napisze słowo, yy, słowo, poczekajcie, area czternaście, że area, bo arena się czyta, ale area musicie napisać. Yy, dobra. Yy, dobra. No, chyba już nie zdobędziemy tych osiemdziesięciu, yy, więc to już będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. Do widzenia. Pa, pa. Narka.